Cześć, z tej strony Kuba, a to jest kolejny odcinek z gry SmackDown versus. Raw dwa tysiące siedem Season Mode Triple H'a. O, Stephanie McMahon i Vince McMahon.
Well, Stephanie, have you had enough yet?
Enough? Excuse me, but unlike you, old man, I'm just getting started.
Uh-oh, I don't think
To dzisiaj dojdzie do tego legendarnego tag team meczu z udziałem legend.
How dare you come out here and disrespect your father like that?
Tak.
You know, Stephanie, you were always a petulant, difficult child, and I see that nothing's changed.
And nothing's changed with you either, Dad. You're still stuck in the past and you can't admit that the world has passed you by.
Wow, this is getting serious even by McMahon standards.
Mocne słowa, ale cóż, co poradzić.
That's the problem with you kids today. You have no respect for the people who sacrifice so much to provide you with the things you take for granted. People like me, for instance.
Hmm.
Well, since you fail to appreciate all I've done for you and for this business, by God, I'll start taking it back. Starting with your champion's title this Monday night on Raw. I made you, Stephanie, and I can break you.
Oh, I've heard it all before. Let's see how your so-called legends do tonight in the six-man elimination tag team match you set up.
Tradycyjna rodzinna kłótnia McMahonów. Klasyk.
I've got some Raw and SmackDown superstars who can't wait to get in the ring against your old-timers.
Boy, these McMahons don't pull any punches.
Czyżby to prowadziło do jakiejś ogólnie wojny pomiędzy Raw oraz SmackDown? Jak wiemy, dzisiaj dojdzie do legendarnego tag team meczu, gdzie Triple H po połączy swe siły z dwoma jakimiś innymi tajemniczymi zawodnikami, a oprócz tego zobaczymy na gali, y, to będzie na SmackDown, a na Raw zobaczymy Steel Cage Match ja kontra Hulk Hogan, więc będzie się działo. Swoją drogą tak, dzisiaj porozmawiam sobie o y, informacjach związanych ogólnie ze światem wrestlingu. Niektóre rzeczy będą śmieszne, niektóre ciekawe, a niektóre bardzo brutalne, jak na przykład to, że tam Roman Reigns na live evencie od jednego fana dostał walizką, repliką walizki Money in the Bank. Cena, Orton, Triple H, Hogan. Właśnie oto i ten pan. Bam Bam Bigelow oraz y, ktoś tam jeszcze był. Dobra, w każdym bądź razie nieważne, wchodzi Hogan, super wejście. To ja w Steel Cage meczu walczę z nim. Na Raw. A póki co nadchodzi John Cena. Kontynuując, Roman Reigns został rzucony w tył głowy walizką Money in the Bank na live evencie przez jednego z fanów, który ma za to dożywotni zakaz wstępu na galę W W E. Był trochę tam, nic mu się oczywiście nie stało yy, i bardzo dobrze, ale był przez chwilę otłumiony, że tak to ujmę. No nic, ale w każdym bądź razie jest z nim wszystko w porządku i to jest rzecz najważniejsza, ale to trzeba mieć odwagę tak w Reignsa rzucić. No dobra, ja widziałem go z metra na live evencie w Warszawie. W życiu bym się nie odważył na takie coś i co najważniejsze, nawet by mi takie coś nie przyszło do głowy. Ale W W E tam wydało komunikat, żeby żadnych innych przedmiotów do ringu nie wnosić, bo skończy się to surową karą.
Pewnie dlatego teraz zastanawiacie się, co się stało. Grałem sobie normalnie pojedynek, zrobiłem cięcie, ponieważ chciałem, żeby ta walka nie trwała piętnaście minut, lecz pięć. Zostałem przypięty przez y, Hogana i wyłączył mi się pad. Tych cholernych przycisków nie mogłem klikać i przegrałem, no nie. Dobra, no nic, trzeba żyć dalej, jesteśmy na Raw, no przepraszam, że tej walki wam nie pokazałem, bo z pewnością byłaby bardzo ciekawa, ale teraz za to mamy walkę Triple H'a z oczywiście mm, tutaj Hulkiem Hoganem i ogólnie to tak, y, dobra, jedziemy dalej. No nic, no tak wyszło, nie moja wina, choć dobra, back suplex, baterii w kontrolerze, choć niekiedy joysticki zaskakują nas jeszcze bardziej. Kontynuując, no to tak, od niedawna odkryłem nową grę, y, jest to W W E y, Day of Reckoning, Reckoning, jakoś tak. Zapomniałem nazwy w każdym bądź razie, ale naprawdę jest mega, tam chyba to się nie mylę, Superman? Nie, Spider-Man, Batman. To był Batman. Znaczy, pamiętam, że jakiś Hulk, superbohater występował z Fantastycznej Czwórki, nie wiem, w każdym bądź razie ta gra jest naprawdę mega odjechana, więc może kiedyś nagram z niej nawet yy, karierę z Season Mode, czy jakiś tam tryb C S do ogólnie przechodzenia. W każdym bądź razie dużo jest takich gierek, o których nawet ja nie wiedziałem. Kiedy to W W E zaprezentowało na swojej oficjalnej stronie okładki wszystkich gier, to wtedy odkryłem bardzo fajne tytuły, których faktycznie się nie spodziewałem. W każdym bądź razie tak, Hogan na swoim Twitterze napisał jedną rzecz. Cel WrestleMania trzydziesta druga. Ja wam powiem tak, po tej aferze wątpię, żeby Hogana, że my kiedykolwiek Hogana zobaczymy jeszcze w W W E, więc faktycznie przekonamy się, co z tego wyjdzie, ale tak sobie myślę, w drodze Shinbreaker nadchodzi, wow. Jednak tak sobie myślę, że skoro Hogan to napisał cel WrestleMania, może przeprosił władzę za te ogólnie mm, różne rzeczy, o których wypowiedziałem się już w pełny sposób dawno temu. I to jeszcze podczas odcinka Breaking News na żywo, tak więc to było mm, tylko i wyłącznie jedną rzeczą, taką złą, którą według mnie zrobił Hogan. Niekiedy jest się lepiej ugryźć w język, jednak to jest żywa legenda i czy Hogan wystąpi na WrestleMania trzydziestej drugiej, napisał cel WrestleMania, no. Och, dlaczego nie? No i co z tego, że poleciały rasistowskie teksty? I co z tego? Hogan to i tak jest osoba, która faktycznie nawet za to nie powinna być tak traktowana, bo to, że on zasłużył się dla biznesu faktycznie yy, jak nikt inny. To on zapoczątkował wrestling na całym świecie, więc jak dla mnie, gdyby nie Hogan, czy to mm, nie byłoby tak popularne, no nie wiem, ale Hogan to jest jak dla mnie no osoba, która z wrestlingiem wiąże się na pierwszym miejscu i tyle. To on jest y, najsłynniejszą postacią lat osiemdziesiątych oraz dziewięćdziesiątych, czyli końca dwudziestego wieku. No cóż, teraz jest to pewnie John Cena, kiedyś był to Rey Mysterio, Dwayne The Rock Johnson i tym podobne, więc co będzie, zobaczymy, ale Hogana ja zawsze lubił, lubiał będę i, do, i co do tego to żadnych wątpliwości nigdy miał nie będę. Serce po prostu nie pozwala mi na to, żeby znienawidzić Hulkstera. I teraz tak, kolejna właśnie sprawa. Charlotte w jednym z wywiadów, nie wiem, czy to jest ogólnie prawda, ale warto wam powiedzieć, napisała, że wystąpi w main evencie WrestleMania. Powiem tak. Czy widzieliście, żeby kiedykolwiek jakakolwiek diva, nieważne ile ma doświadczenia na swoim koncie, walczyła w walce wieczoru WrestleMania? Inaczej, w walce wieczoru jednej zwykłej gali pay-per-view? Nie. E, Jedyne co to w roku dwa tysiące piątym, chyba wcześniej to w dwa tysiące czwartym nie było, albo w dwa tysiące szóstym Lita i Trish Stratus zawalczyły ze sobą yy, o pas kobiet, Women's Championship był na szali, to był main event Raw. Ja rozumiem, że Charlotte, y, córka Nature Boya, wow, Rica Flair zmotywowana do dalszej pracy, a Triple H wygrywa ten Steel Cage match, ale wszystko ma swoje granice, tak więc no nie powiedziałbym, że to była trafna wypowiedź oczywiście mm, tutaj Charlotte, bo jest świetną divą, a rewolucja kobiet w W W E jest ciągle kontynuowana, tak? Więc szczerze, rozumiem, jest zmotywowana, ale co do walki wieczoru WrestleMania, powiedzmy sobie szczerze, marne ma na to szansę i Triple H wygrywa. Ciekawe, czy tylko ten pas, który w tym momencie zdobył, ogólnie będzie się kręcił. Tak, jak gdy naciska się w- podczas cutscenek R T, to ten pas się skręci. Znaczy to logo w nim w środku. To jest bardzo fajny moment. Super moment. No i nic, The Game pokonuje Hulkstera i tym samym zobaczymy, co będzie dalej. Na przykład Divy były w koło main evencie WrestleMania chyba trzy razy. W każdym bądź razie to była taka odskocznia, przerywnik pomiędzy walką Undertakera a walką o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej W W E, żeby oddzielić te dwie super walki jedną taką mniejszą. Na przykład na WrestleMania trzydzieści Invitational Vickie Guerrero Divas Match, J J Lee wygrała, mm, z-, obroniła sukcesywnie swój tytuł.
There's Stephanie McMahon, and she's got to be feeling pretty good.
O, świętej pamięci Roddy Piper, hej, co on robi?
That's, that's, that's Rowdy Roddy.
To porywanie w grze, no nieprawdopodobne, co w tym wirtualnym świecie się tutaj dzieje. Roddy Piper, serio, porywa Stephanie McMahon?
He's abducting the
Co do Charlotte, życzę jej tego, żeby oczywiście wystąpiła kiedyś, może nawet, nie wiem, w walce wieczoru Raw, pay-per-view, żeby była najwspanialszą divą we, ze wszystkich w historii W W E, ale no, bądźmy ze sobą szczerzy, nigdy diva main eventu WrestleMania akurat y, w walce wieczoru WrestleMania, tej ostatniej, tak jak Cena i Rock, walczyć na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie, chyba że Triple H'a plany się zmienią. Roddy Piper porwał Stephanie, a to oznacza, że ten odcinek dobiegł końca. Cześć!